Co to się dzieje z tą pogodą? Podobno dzisiaj ostre burze, ulewy. Kolega taki pracuje na takiej łódce tam. Robią jakieś te... Moment, muszę odebrać telefon. Halo, halo. Co wyłączyłem? A, nie, chyba nie. A co pykło? No to weź go przytrzymaj. Dłużej, nie? Aż będzie jedno. No to dobrze, że pykło. No na razie. No właśnie, kolega na łódce pracuje. No i tam ma takie problemy, że dzisiaj nie mógł w sumie. Coś tam ma zepsute, to nawet lepiej dla niego jest, nie? Na zalewie. Niefajna pogoda dzisiaj. Witam, witam wszystkich. Się nie przywitałem. No co jest do... Nie no, trochę za wolno jedzie, dziewięćdziesiąt. Może sobie jechać ile chce tam. Właśnie, ciekawe co tam u Petroheta. Zaraz trzeba się zobaczyć, co tam męczy. O, już tu nie pada. B M W. Ile? Z pakę sześćdziesiąt zapierdala, nie? Już tam na pewno klnie, co za kurwa mi tam nie zjeżdża. Bo B M W to inaczej to nie potrafi, nie? Dobra. Biorę sobie cyk. Petrohead.
Kurwa, za szybko jadę. Dozwolona, ale ja tak nie mogę katować tej babci. Co mamy tutaj? Mazda sześć dwa sześć, ale jeszcze wezmę tak czy po kolei, żeby było. Wideo. Mazda sześć dwa sześć, autostradowy V-Max, Ford Focus, EcoBuster, coś tam, to oglądałem. Nie, tak cholera wie, nie wiem. Może na dużym ekranie. Dobra, chuj tam Mazda sześć dwa sześć. Chuj z nią. Nie wiem, czy to ta, co tak gnije. Samochód fajny, ale gnije. Dobra, Janosik jest. Ładowanie jest. Wszystko jest. No, i co tam porabiacie, ludziska? W ogóle? Bez masek można zapierdalać, to jest fajne. Z jednej strony fajne i niefajne, no bo... A właśnie, fotoradar. Słuchajcie, pozwolili Polaczkom znowu biegać bez kagańców. No ale co? Polaczek, kurwa, koło siebie, już imprezy, już chuje muje, także miesiąc, dwa i znowu będzie pizda, proszę państwa. Kurwa, no jak tu trzeba przyhamować? Jeszcze, jeszcze, dobra. Dobry ten fotoradar tu się należy, bo ci z prawej z Wielgowa, kurwa, to nie mogli tu wyjechać. Z przeciwnej też powinien być, bo jak zjeb jakiś, kurwa, wyjedzie z Lidla, to już zapierdala tam, kurwa, do domu. I ma w dupie, żeby tutaj jechać pięćdziesiąt, bo ten drugi też miał, chciałby na przykład tam pojechać sobie, nie? No ale chuj, to jest kurwa walka z wiatrakami. Ten naród jebany to się nigdy kurwa nie nauczy. Powiem wam nigdy. Ostatnio takiemu znajomemu coś tam zwróciłem uwagę ze zwierzętami jak jeździ. Kurwa, to zaczął... Ja myślałem, że on jest kurwa mądrzejszy trochę. Ja mu mówię, słuchaj, nie jedź kurwa z końmi na pięćdziesiątce, na wiosce kurwa osiemdziesiąt. Chuj, jak jest prosta droga, no to jeszcze przewidzisz, tak? Ale jakiś zakręt, coś, to nie przewidzisz, nie? A on, wydaje mi się, że ja dobrze jeżdżę, mówi, nie? Mercedes, kurwa, na bogato oczywiście, nie? Na firmę, bo to wiadomo, nie? Nigdy by tak nie kupił nikt. On mówi, słuchaj, może jakiś transport za- zamówić następnym razem do mnie takie teksty, nie? Tak sobie myślę, kurwa, ja myślałem, że ty trochę mądrzejszy jesteś, tak w sobie, nie? Nie powiedziałem mu tego.
Ja mówię, nie chodzi o to, że czy ty jeździsz źle, czy dobrze, bo ty dobrze jeździsz, tylko kurwa na terenie zabudowanym, jak nie widzisz zakręty osiemdziesiąt, w końcu ci ktoś wyskoczy, kurwa, i będziesz musiał hamować. Lewo, prawo, kurwa, też zajebiesz, jak już nie zahamujesz, a odbijesz, koń się przestraszy i on się przytnie. Ale kurwa, naprawdę, ja wam powiem, Polacy, kurwa, nie mają mózgu. No jedź, kurwa, tam albo tam. No jedzie bita pała, kurwa, jakieś osiemdziesiąt i chuj. No jedziesz, kurwo, czy nie jedziesz, no. Jedź ty, kurwa, pedale jebany tym, kurwa, Audi. Bo chuj jedzie tym lewym pasem, kurwa, przy, przygłup jebany, jakaś pizda chyba. To się jedzie, kurwa, prawym i się dopiero zaczyna wyprzedzać. A ja myślałem, że on, kurwa, z dwieście leci, tak patrzę w tym lusterku. Ale tak to jeżdżą, wracając do tego znajomego. No myślałem, że ma więcej chłopak oleju w głowie, no ale widać, kurwa, że, że niestety nie. Tam jego koleżka jechał z końmi, powiem wam taką historię kiedyś tam gdzieś z Sopotu, czy skądś jechaliśmy, z tych okolic, nie? Ja jadę za nimi trzysta metrów. A co on robi? Jedzie blisko tam, kurwa, trzyma się tych dwóch aut przed nim. Metr chyba, kurwa, czy ileś, nie? Ja tak patrzę, tam dwie osoby stoją z przodu. Co tu odpierdalają? Stoją dwie osoby z przodu. Ja tylko patrzę, czy jest znak przejścia, a ja byłem trzysta metrów za nimi. Ja patrzę, czy jest znak przejścia dla pieszych. Ja tu mogę prosto, czy nie mogę? Mogę, dobra. No jedź tą tę czwórką, baranie, kurwa. Kierunek byś dał najlepiej. O, jako Volkswagen, kurwa, se nakleił. No ja też jadę tę czwórką. Na chuj te Volkswagen, już to każdy wie, że to jest Volkswagen. Słuchajcie dalej. Co tu się dzieje? Kurwa, no nie spojrzałem. Chyba mogę tędy prosto, nie? Słuchajcie, i tylko patrzę, czy tam tego trzysta metrów i ja już, kurwa, zaczynam, yy, puszczam nogę, chyba delikatnie zaczynam hamować. A ten jak zajebał, konie się, kurwa, poprzewracały w tej przyczepie. Ludzie, kurwa, mać. Tylko wstały szybko, nie? Bo to takie było. Aż mi później, że aż A B S-y im się włączyły. I to wina tych z przodu, bo zahamował, kurwa, pieszego chciał puścić. No rozumiecie, kurwa, gdzie tu jest mózg? Nie ma, kurwa, nie ma mózgu, kurwa, no. <laughs> Ja pierdolę, ludzie, no co tu się dzieje? A ten kurwa co, w lewo skręca, czy co on odpierdala? No w lewo, no to dobrze, chuj, usprawiedliwiony jest. Jedziemy dalej. Tamten to woził chyba lawetą, kurwa, auta całe życie. Nie, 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 kurwa, to nie na moje zdrowie. Powiem wam, że kurwa, najlepiej to bym se gdzieś na bezludnej wyspie gdzieś wypierdolił.
No jak tu przyjemnie. Ta Corsa jedzie? osiem dych, no dobra. Ja środkowym polecę. I tak to jest, proszę państwa. Dobra, zakładam jakieś okularki. Bo te kurwa okulary, co mam, fotochromy, to przez szybę to się nie ściemnią, nie? Muszą być drogie jakieś. Kurwa, masz. No, mam takie, nakładam jedne na drugie i chuj. Jest okej. Corsa wjebała się oczywiście na środkowy, bo myślała, że może tam ktoś wyjedzie. Jak tam paliwko rząd jebie nas, dalej jebie, nie? Ale nieraz gdzieś tam, nie wiem czy to z Niemiec, gaz potrafi kosztować dwa pięćdziesiąt, dwa sześćdziesiąt i dwa dwanaście. To jest pojebane trochę. Piękne niebo. W polaryzacyjnych jeszcze lepsze. Jeszcze ładniejsze. W okularach. Po lewej piękna. Co to jest? Sanktuarium. Pamiętam, byłem mały, to taką makietę oglądałem. Też pieniędzy poszło na to, nie wiem czy dobrze. Ja na przykład chciałbym swoją może jakąś wiarę wymyśleć, co? Nie myśleliście nigdy, że to jest wszystko pic na wodę? Fotomontaż? Jest. Tylko już chuj, każdy myśli, kurwa. Jest. Dobra, po co to zmieniać, jak to jest przecież, nie? Dobra, mamy tutaj prawy pas. Tu trochę kiedyś pojebali, ludzie nie wiedzieli, ale już jest okej. Zobaczymy, może Radio Maryja posłuchamy trochę.
O trzysta złotych laptop Asus Intel Core i pięć Windows dziesięć teraz taniej o siedemset złotych, a do tego raty zero procent i przez pół roku nie płacisz R R S O.
O, to chyba ta, co jechała. Dobra, jedziemy. Ale przynajmniej jedzie środkowym. Także nie jest tak z nią źle.
Proszę Państwa, same dobre wiadomości. Mieszanka krakowska jest pełna naturalnych składników i tak pyszna, że, że można się zapomnieć. Można też pamiętać o bliskich i dzielić się
Właśnie, Maryjkę może się puści. Tak sobie nagrywa, może się coś fajnego wydarzy, to będzie ciekawy, ciekawe nagranie.
cztery. Pisarz i laureat
Co my tu mamy jeszcze?
Krakowskiego.
To, że papież tu przyjechał, to wam mówiłem już sto razy. Przyleciał kiedyś helikopterem, to chyba z Goleniowa. Normalnie na żywo widziałem papieża. Wtedy myślałem, że to jest takie jakieś bóstwo, nie wiadomo co. To jest normalny człowiek, taki jak my wszyscy. Tak samo sra, tak samo sika. No już teraz nie sika. Tu te piątka jak zapierdala. Patrzcie, jaka Halinka zapierdala. A to tak, tą Corsą. Środkowy pas. I chuj, no co będzie jechała prawym jak frajer, nie?
Smakowało? To teraz chodźmy na spacer. Ja też nie dam rady. To też nie. Ale teraz czuję się taka
Tam są budowane piękne apartamentowce na ulicy Przestrzennej.
Stosuję Travisto. Travisto to suplement diety, który
No i co robimy? Ja? No ja pierdolę, no kurwa. Ty, no pojebana jakaś tym kurwa Seicento. Co ona odpierdala w ogóle, pa.
wstaniecie.
Tak se patrzę na nią. Fajna laska, chyba jeszcze tak nie bardzo ogarnia. Seicento, no. Z K, aha, Z K, dlatego. Kontrola prędkości, tysiąc pięćset metrów, Janosik mi tu podpowiada. Ale ta kontrola jest chyba w przeciwnym kierunku. No i dobrze. Jedziemy, jedziemy. Na dole jakiś Suez. Czyli tutaj odbierają... O, o kurwa, ale tam syf. Ja pierdolę. A, chyba... A nie, to nie od niego. Tam kiedyś felgi kupiłem od gościa tutaj, ale on z portu chyba. Albo stąd? Już nie pamiętam. Ale fajne felgi, słuchajcie. Z śrubami, jeszcze tam za śruby mu dopłaciłem. Kurwa, od razu ta T cztery zaczęła wyglądać. No to mam tam zimowe opony. Fajne. Tesla zapierdala. Dawaj, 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 zobaczymy Teslę. Tylko żeby nas tu nie jebli na prędkość. Nie no, jadę oczywiście jak zwykle przepisowo, nie? Dobra. Tesla, Tesla. Popatrzmy sobie tą Teslę. Jedzie powoli, bo wiadomo, nie? Oszczędza energię. Fajną rejestrację ma.
T, a nie, T, myślałem, że coś z Teslą, a może coś. To jest Tesla Model S. Jechałem, raz się miałem okazję w życiu przejechać. Czekajcie, widzę to czy nie? Tesla Model S. Chuj wie, czy to jakiś P osiemdziesiąt Performance wersja, czyli taki wypas osiemdziesiąt pięć D, czyli to bateria jest osiemdziesiąt pięć, a D to jest y, dual motor, no to wiadomo, przód, tył, nie? Zobaczę, kto tą Teslą jedzie, może ten, co mi się kiedyś dał przejechać. Rzuciłem okiem, ale nie wiem, czy to oni. Taki gościu kiedyś. Ten może się tak myśli, że ja patrzę, bo on jedzie lewym. Nie, nie, Tesla ja lubię akurat elektryczne samochody, także nawet jakby jechał lewym, no jedzie lewym, ale nie, skręcił na prawy. Może ten mu z tyłu mrugał. To bym nie miał nic. Słuchajcie, tu jest po prawej Orlen ma swoją bazę taką rozlewową i tam statki przypływają z paliwem. Oczywiście przyjeżdżają chyba też cysterny, ale statki też. Później jest tutaj jest elektrownia. Aha, no i słuchajcie, tam zaczepiłem kogoś na internecie, tam gdzie ten Tesla, nie Tesla. Eee, I tego, czy można się przejechać, nie? No to mówi, dobra, to dawaj jutro, coś takiego, nie? Ja tak patrzę. No to tam zaczepiłem go na następny dzień. No i mnie przewiózł tą Teslą. Ja już nawet nie chciałem jechać, żebym kierował, nie? Tylko żeby się przejechać. On mówi, a co, co ci będę tam gadał, mówi, nie? To wsiadaj i ten. A miał tą Teslę z tego, bo swojego odstawił, nie wiem, czy mogę mówić, ale mogę chyba, X-a odstawił do Berlina i miał tutaj taką Eskę na, jako samochód, jak to się mówi, że to jest samochód zastępczy. O. Dobra, tu już mogę zjechać, bo tu już te kurwa kocie łby się kończą. Czy kocie łby to nie są, nie? Ale nie ta Tesla. Aha, ona jedzie w lewo, dobra. No i słuchajcie, dał mi się przejechać kawałek, no to takie auto, nie wiem, no trochę było warte, nie? Między cztery, między trzy, no może nie wiem, to używane, no to między dwieście, trzysta, czterysta, pięćset, nie? No i dał mi się przejechać, ale tam dużo czasu nie miał, ale no cisza, spokój, słuchajcie, jak zajebiście. No. Oczywiście przeciwnicy już pierdolą swoje kocopoły, nie? Ale niech sobie pierdolą, dobra. Co ja jeszcze chciałem? Tu patrzcie sobie, fajne widoki są. A ja będę pierdolił te swoje kocopoły. I słuchajcie, <laughs> swoje kocopoły, dobre. Ale później się okazało, że to jest kolega mojego kolegi, nie? Gdzieś tam w sklepie się spotkaliśmy, no ale fajnie, bo Bo taki dobry uczynek zrobił. Nie, że mam, nie dam, nie dam, kurwa, mam, tylko moje. Tak typowo po polsku, nie? Nie zrobił tak. Tylko normalnie dał mi się karnąć, nie? Kurwa, może pojedziemy tędy. Dobra, pojedziemy tędy ze względu na to, że tam już, kurwa, jeździłem tysiące razy. Co to było takie odbicie? Może mi się koło odkręca. No, dziwne takie jakieś. Nie no, wiatru nie ma chyba. Patrzcie na to, co tu się w ogóle dzieje, nie? To jest piękne. Tu nawet, o, jakieś te wystawy chyba u góry są. Tak, ogrodnicze chyba. No wypierdalać, kurwa, na te lewe pasy, chuje. To ja se przejadę, no. A nie, to ten jest miły, dobra, to sorry, sorry, Mercedes, ale on mi zjechał, wiecie, żebym sobie tak podjechał tutaj fajnie. Czyli to dobry człowiek z niego jakiś. Co tam się dzieje? No, fajnie, ustępują, to ja mogę tutaj jechać. Patrzcie sobie, o, tutaj dokładnie Hitler, Adolf Hitler stał na tych schodach. Jest zdjęcie, możecie sobie zobaczyć. Tu pani nakupiła jakiegoś czegoś. Patrzcie, co się dzieje z parkingami, nie? Kurwa, telefon mi zaraz wyleci. To są kocie łby, ale to są takie fajne kocie łby, bo tam kiedyś mieszkałem na takich kocich łbach, kurwa, że to samochód się aż trząsa. Dzisiaj patrzę, tam wyasfaltowane. A tu się jeszcze w miarę jedzie, nie? Ale to już jest, to jest zabytkowe, to nie sądzę, żeby pewnie nie jeden to chciał, nie? Ale no i tak to jest, słuchajcie, pięknie, można iść na spacer, masek nie trzeba, fajna sprawa. Ale z drugiej strony wiecie, co będzie, nie? Pizda blada będzie za chwilę, pozamykają. A, to i Golema się chyba otworzył tutaj. No i tak to wygląda, żółta strefa. O, o, kurwa, ale co, tu nie ma chyba przejścia, nie? Czy jest? Nie ma.
Polskie Radio poleca unikatowe nowe wydawnictwo Serce Polska.
A chuj wie. Tu jest. Dobra, i tak stali tam, przecież nie stali na tym.
Talentem świata otwarte. Sylwetki wybitnych polskich twórców, których los zmusił do opuszczenia kraju i tworzenia poza ukochaną ojczyzną.
O Jezus. Nie no, nie ma tam przejścia, kurwa.
Połączenie muzyki, słowa i obrazu. Multimedialna lekcja historii Polski dla każdego.
Trójka. Mają przejście? Nie mają. A, no bo to są takie dzikusy.
W Szczecinie wielkie wydarzenie, ogródki.
Świata trzecie miejsce w rywalizacji kajakowej
Dobra.
Piłka nożna
No i tu w lewą.
na naszej antenie rozpoczął się.
Hmm. Kurde, ta T cztery to jest takie do toczenia się samochód. Wysoki, to nie można tak zapierdalać w zakręty. I w ogóle. Trzeba tak normalnie tym jeździć właśnie. Ale ogólnie, słuchajcie, no naprawdę jazda samochodem, teraz jak mają samochody po, ja już nie mówię sto, kiedyś to sto było dużo, teraz sto to każdy prawie ma. No to ten ma sto piętnaście z pięciu cylindrów i to jest też, nie jest wysilony, nie? Ale tutaj piątkę bym chciał troszkę przedłużyć na dwóch trybikach. I tak to wygląda.
Do końca dnia w całym kraju sporo chmur, opady deszczu oraz burze.
O, to jest droga do Galaxy.
Temperatura od trzynastu stopni na Pomorzu, czternastu w centrum, do osiemnastu na Lubelszczyźnie. Na barometrach w Warszawie dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa hektopaskale.
trzy, dwa, jeden, zero, start. Jedziemy, jedziemy. Fajna sprawa jest tak nie stawać przy samej dupie, bo często się dzieje tak, że coś tam, coś tam. Musicie, ten z przodu się zepsuje, te... No i co? Cofnąć nie cofniecie, bo stoi już jakaś parówa za wami, pół, pół metra. Oczywiście z jednej strony to jest dobre, nie? No bo więcej aut wejdzie, tak? Ale, ale też możecie sobie wyobrazić taką sytuację, że na przykład